Jest tylko jeden sposób nauki, poprzez działanie. Co my wiemy, to tylko kropelka, czego nie wiemy, to cały ocean. Od sentencji tego typu aż roi się w internecie i słusznie. Każda z nich niesie za sobą prawdę. Nauka to potężne przedsięwzięcie i nie takie proste ani tanie.
Oświata w przypadku gmin to jest bardzo ogromne obciążenie. W tej chwili zwłaszcza gminy wiejskie, gdzie są małe szkoły, gdzie jest duża ilość szkół, a, a klasy małoliczne. Do tego przejście klas gimnazjalnych jednego rocznika do szkół średnich spowodowało to, że te szkoły są naprawdę w trudnej sytuacji i gminy dokładają coraz więcej środków.
Powodu do obaw w powiecie działdowskim jeszcze nie ma, jednakże perspektywa trudnych czasów nie jest aż tak odległa.
Są również u nas dzieci i młodzież, jest również, dzieci i młodzież są z terenu Mławy, jak i również z terenu powiatu nidzickiego, więc dzięki temu, że, że przygotowaliśmy się troszeczkę inaczej i, i, i lepiej, to, to, to mamy większą ilość uczniów. I dzisiaj subwencja nam wystarcza, ale obawiam się, że za dwa trzy lata problem wróci, czyli znowu mniej liczne klasy i z tego powodu trudności finansowe.
Problem natury edukacyjnej towarzyszy i innym zmartwieniom urzędników. Kiedy nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze, a tych brakuje nie tylko na prowadzenie szkół.